Teraz wiem, że trzeba pod siebie budować ten team. Teraz pracuję nad tym, mam ten swój team i mam nadzieję, że już takich błędów nie powtórzę.
Czyli Usyk, któremu chciałeś pomóc, to jakby on ci wyrządził niedźwiedzią przysługę, bo po prostu zaszkodził ci.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie i witam swojego gościa, Fiodor Czerkaszyn, polski bokser pochodzący z Ukrainy, reprezentujący i Ukrainę, i Polskę. Tak można powiedzieć.
Witam serdecznie, można tak powiedzieć, panie Andrzeju, witam.
Fiodor, byłeś już bardzo blisko walki o mistrzowski pas. Miałeś ze sobą serię 22 zwycięstw, tak? 22.
Tak.
Tak. Ale niespodziewanie przyszła pierwsza porażka z niepokonanym Gamisem Gue na gali, na której Usyk bronił Mistrzostwa Świata w walce z Dubois. Jakie wnioski wyciągnąłeś z tej przegranej?
To prawda, było bardzo bolesna przegrana, tak nieoczekiwana nie dla mnie, ani dla kibiców, nie dla moich bliskich. Natomiast powiem szczerze, mentalnie to mnie wzmocniło naprawdę. Jakby teraz buduję swój team, ponieważ wcześniej to tak, doczepiłem się do obozu Aleksandra Usyka i rzeczywiście trenowałem, po prostu powtarzałem te wszystkie ćwiczenia, na przykład jak pływamy, no to pływamy, biegniemy, biegam z nimi, czy tam worki, to robię też, ale trochę tak nie było planu, nie? I tak troszkę gdzieś zlekceważyłem, myślałem, że po Stanach, jak trenowałem w Stanach Zjednoczonych, że to takie podejście, no możesz tam, trenujesz sobie. Natomiast teraz wiem, że trzeba pod siebie budować ten team. Teraz pracuję nad tym, mam ten swój team i mam nadzieję, że już takich błędów nie powtórzę.
Czyli Usyk, któremu chciałeś pomóc, to jakby on ci wyrządził niedźwiedzią przysługę, bo po prostu zaszkodził ci, bo to, co jemu pasowało, to, co on robił, to pływanie, te biegi, to było za dużo dla ciebie chyba i on cię zamęczył, tak?
Nie to, że mnie zamęczył, ja po prostu doczepiłem się do niego, tak? Ja na odwrót jestem mu bardzo wdzięczny, ponieważ dla mnie to jest ogromne doświadczenie. 9 tygodni spędziłem razem z nim, dużo osobistych takich rozmów spędziłem, tak? Wyciągnąłem ogromne wnioski, ale natomiast można było po prostu potrenować, zrobić obóz i można było nie walczyć, tak? Jakby po prostu takie jak doświadczenie. Natomiast no, była walka oczywiście, a ja zrobiłem dla siebie tak, na obozie wyłożyłem się na 100%, żeby też udowodnić, ponieważ różne ćwiczenia, tak jak opowiadałem wcześniej, zatrzymywaliśmy oddech, pływanie gdzieś 5 kilometrów, tak, różne tam biegania, sparingi, więc naprawdę, tak jak pan powiedział, za dużo. Natomiast no, taki popełniłem błąd, który drogo kosztował, natomiast tak jak powiedziałem, wyciągnąłem ogromne wnioski i mam nadzieję, że musi to mnie na odwrót tak zmotywować do zwycięstwa.
Mówisz, że stworzyłeś swój team. Kto jest w tym teamie?
Teraz u mnie jest trener Andrzej Licik, trener siłowego przygotowania, Kosak Karol, też jest mental, gdzie pracujemy też, dietetyk, no czyli wszystko tak po szczegółach, jak zobaczyłem, Oczywiście Aleksander jest mistrz świata i ogromne doświadczenie i tak dalej, natomiast u mnie swój taki mały team, gdzie działamy i widzę postępy, ponieważ szybko wróciłem na ring w lutym, pierwsza walka, ostatnia była w maju, no i teraz jest trzecia, czyli szybko nabieram obroty.
Tak. No właśnie, teraz trzecia z niezłym Argentyńczykiem Horacio Papeschim, który ma bilans 22-4. Jak przygotowanie do tej walki?
To jest przeciwnik, jest mańkutem, czyli leworęczny, dlatego wygląda tak, że mamy sparring partnerów mańkutów, to jest zawsze ciężko i w Polsce znaleźć tak, żeby tak podobne style chociażby, więc przygotowania idą dobrze, ponieważ po ostatniej walce odpocząłem tylko 2 tygodnie i cały czas ciągle jestem w treningu, więc jestem w formie i będę gotowy na przyszłą sobotę.
To będzie twoja ostatnia walka w tym roku, tak? Ostatnia.
Myślę, że tak.
No i jakie masz plany i marzenia na przyszły rok?
Panie Andrzeju, no tak nie zabiegam naprzód teraz, naprawdę 26 jest przede mną, naprawdę tak.
To co mówi Usyk, że jak Pan Bóg, jak człowiek planuje, to Pan Bóg się śmieje.
<laughs> To prawda, no i to tak jest, ponieważ też w sierpniu jak przegrałem, to też tam mówili co dalej, co dalej, cały czas zabiegamy naprzód, natomiast tutaj jest skupienie, a tam zobaczymy. Oczywiście wiem, że ten pas, który w stawce jest teraz, WBC International, przybliży mi do tych rankingów do top 5, top 10, tak, czyli będę tam wysoko i jeżeli wygram i dlatego tam celuję. To jest mój cel teraz, trafić w te rankingi, a tam już jak będzie.
Jasne. Czy twój tata mieszkający na Ukrainie może cię w końcu odwiedzać i przyjeżdżać do Polski?
Teraz już tak, ma 60 lat, więc może wyjeżdżać. Będzie na mojej walce też.
A, będzie już.
Tak, się cieszę. Natomiast niestety mama, która zmarła w lutym w tym roku, no to naprawdę dla mnie jest bolesny temat i jej nie będzie.
Tak.
Natomiast tata zawsze stara się jakby być na moich walkach. Cieszę się, że akurat na tej też będzie.
Trenowałeś długo z Aleksandrem Usykiem, chyba się zaprzyjaźniliście.
Tak, bardzo dobrze. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem, jaki on jest człowiek. Ja tak myślałem, że to jest jakiś zarozumiały, tak, gdzieś tam już naprawdę na wysokim poziomie, natomiast zawsze jest tak widać, kto jest przy nim, czyli jego team. Zawsze jest otwarty, serdecznie podpowie coś, jakieś on lubi takie filozoficzne jakieś tematy, też zawsze mnie tak, można powiedzieć, motywował, więc jestem pod wrażeniem. Nawet tam jakieś życzenia złożyłem mu, on odpowiedział, no czyli taki kontakt na Instagramie, nie ma takiego, że ja tam zadzwonię, ale taki kontakt trzymamy. Mam nadzieję, że po walce też odwiedzę jego obóz, może jeśli się uda.
Po prostu przywitać się, ponieważ ja naprawdę jestem mu wdzięczny. To było dla mnie taki uniwersytet, można powiedzieć, boksu, jak 9 tygodni razem. I naprawdę to razem, to znaczy, że tam obiad, sauna, jakaś treningi, wszystko razem. I ja patrzyłem to i jak gąbka, wie pan, wszystko wchłonąć to tak, tak, naprawdę mega.
Tak, chłonąłeś.
Widać, jak pracuje ten team, jak zegar wszyscy, tak, czyli masażysta, kucharz, trener tam mentalu, nie, tam na przykład trener z boksu, <laughs> trener Chycki dołączył się do teamu.
Tak. Trener Chycki. Tak, tak.
Czyli tak wszystko fajnie i on jest taka osoba, która otwarta, naprawdę motywuje swoją taką postacią. To jest naprawdę osoba bardzo też, powiem szczerze, wierząca, tak jak opowiadałem. Na przykład nie ma Aleksandra na kolacji, wszyscy myślą, gdzie on jest. Pojechał msza, tak, na mszę, ponieważ tam jakiś tam był zły sparring na przykład. No to taka msza i następny dzień on już jest naładowany. Ale to nie z takim głupim umysłem, że on tam, nie, naprawdę jest to wszystko tak u niego działa tak jak zegar, naprawdę.
Niesamowite. A podobno powiedział ci, nie wiem, czy powiedzieć, czy to żartem, czy serio, że no, w przyszłości może wystartuje w wyborach na prezydenta Ukrainy, no i chyba miałby wielkie szanse, bo przypuszczam, że jest popularniejszy od prezydenta Zełenskiego.
Tak. Bardzo możliwe. Teraz ostatnio nawet on jakiś pas WBC podarował swój Zelenskiemu tam, ale przez to dostał troszkę hejta, że wszyscy tak Ukraińcy zareagowali, po co prezydentowi i tak dalej.
Tak. Tak. Tak.
Czyli to oznacza to, że on też jest bardzo dobrze odbierany u ludzi, jego dobrze, on teraz tak można powiedzieć buduje taki, można powiedzieć, inspiruje ludzi, tak, w Ukrainie, więc nie ukrywam, że w sensie nie to, że nie ukrywam, ja tak domyślam się, że to takie coś też może być, ponieważ kto myślał, że Kliczko będzie merem miasta?
Tak. Mhm. Tak, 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 tak.
I jest, tak, i teraz do tej pory.
A ty może głosować w wyborach na Ukrainie, czy i w Polsce, czy jak to wygląda?
No ja teraz w Polsce mogę głosować, ponieważ mam <laughs> tak paszport polski, a w Ukrainie no to ja nie brałem udziału w tym tak naprawdę.
W Polsce. Tak, jasne. A głosowałeś już, czy będzie to twoje pierwsze?
Głosowałem, tak.
Głosowałeś już. Nie pytam cię kogo, bo to nie jest istotne.
<laughs> Tak, głosowałem.
Ale mówisz wspaniale po polsku, lepiej <laughs> niż niektórzy polscy bokserzy.
Dziękuję bardzo. Nie. Dziękuję panie.
<laughs> Jak to zrobiłeś?
Uczyłem się, tak, to tak naprawdę jak opowiadałem wcześniej w pana programie, że starałem się o kartę Polaka, czyli uczyłem się polskiego, też święta Polski, historia Polski, czyli miałem taki egzamin z polskiego. No a później w Kijowie też poznawałem Polaków. Od razu było u mnie bardziej takie grono polskich przyjaciół niż Ukraińców ostatnie tam lata. I później już w Polsce oczywiście też Otaczają mnie tak bardziej Polacy, tak, niż Ukraińcy. Natomiast też oczywiście z Ukraińcami mam kontakt, ale bardziej Polacy i takie widzę, nawet obserwuję wsparcie, taka, jak to się mówi, fanbaza, tak, czyli kibiców bardziej w Polsce.
Tak. Niż na Ukrainie.
Tak, ja to widzę i obserwuję, naprawdę dostaję dużo wiadomości. Dziękuję ludziom, którzy wspierają moją karierę.
Jasne. Koncentruję się tylko teraz na boksie, czy musisz dorabiać? No bo chyba te twoje gaże bokserskie jeszcze nie są takie wielkie.
Nie są wysokie oczywiście, natomiast skupiam się na boksie i jeszcze dorabiam jako taki prowadzę seminarium różne, ale to też bardziej też pomóc gdzieś ludziom, fajnie się spotykać z młodzieżą, która tak naprawdę jest zmotywowana i widać, że w Polsce jednak jest ten potencjał do sportu, do sztuk walk, nie tylko mówię teraz o boksie.
Tak.
Więc też w tym kierunku się zajmuję, natomiast na razie mam kontrakty sponsorskie też, które mi pozwalają skupić się tylko i wyłącznie na boksie.
Fiodor, no ja powiem ci krótko. Wydałem niedawno nową wersję książki Walki Stulecia.
Którą dostałem w prezencie.
To tak jest.
Dziękuję panie Andrzeju, <laughs> tak, z dedykacją.
Ej. No i mam nadzieję, że stoczysz jakąś walkę stulecia zwycięską, którą będzie można w przyszłości opisać.
Bardzo dziękuję.
No i tego ci życzę.
Bardzo dziękuję za wsparcie, panie Andrzeju.
Trzymaj się.
Pozdrawiam serdecznie.
Fiodor Czerkaszyn.
Pozdrawiam.